Hej czołem! Dzisiaj o tym, że nasz minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski jest nadal w formie, czyli nie reaguje na ukraiński banderyzm i wciąga Polskę w wojnę, nawet kosztem tego, że sojusznicy z NATO sprzeciwią się pewnym działaniom, to jednak Sikorski mówi, że to jest nasz obowiązek działać na rzecz Ukrainy. Także Radosław Sikorski, no można powiedzieć, jest takim naszym amerykańskim Amerykaninem, najbardziej amerykański Amerykanin w Ameryce i najbardziej amerykański Polak w Polsce. Działa oczywiście na rzecz Polski, prawdziwy patriota, tylko jakoś to się tak w praktyce nie przejawia. Jest znany z wielu dziwnych wypowiedzi. Zresztą zaraz sobie powiemy, przypomnijmy o tym, jak zachował się podczas rozmowy ze swoim ukraińskim odpowiednikiem. Praktycznie nie reagował na bulwersujące i haniebne słowa Ukraińca, który porównywał zbrodnię wołyńską, rzeź wołyńską do akcji Wisła. No i oczywiście wciąganie Polski w wojnę. Tutaj chodzi o wywiad, jaki postanowił pan Radosław Sikorski udzielić dla Financial Timesa. Ale zanim do tego przejdziemy, krótka jednominutowa przerwa dla partnera kanału i wracamy. Partnerem kanału jest serwis prawniczy eporady24.pl. Firma już od kilkunastu lat zajmuje się udzielaniem porad prawnych przez internet, online. Przygotowują również pozwy, pisma i co ważne, mają w swoim zespole również specjalistów, prawników zajmujących się i specjalizujących się w sprawach wojskowych. Procedura skorzystania z ich usług jest bardzo prosta. Jeżeli macie problem, wchodzicie w link podany w opisie pod filmem, wypełniacie formularz i w ciągu godziny dostajecie bezpłatną wycenę waszego problemu. No i teraz podejmujecie decyzję. Jeżeli nie płacicie, nie ma problemu, bo to wszystko, wycena jest oczywiście bezpłatna. Jeżeli zapłacicie, dostaniecie odpowiedź. Jakie problemy możecie rozwiązać? No między innymi tematy związane ze zwolnieniem ze służby, z odejściem, z przejściem na emeryturę, z kwestie odprawy emerytalnej, kwestie odprawy mieszkaniowej, kwestie związane z postępowaniem dyscyplinarnym, z postępowaniem szkodowym albo kwestie na przykład uzyskania pozwolenia na dodatkową pracę.
Oprócz tego oczywiście tematy typowo cywilne, czyli rozwody, spadki, sprawy rodzinne, sprawy karne, sprawy administracyjne. Ok, na początek przypomnijmy sobie, jak uprzejmy jest pan Radosław Sikorski dla ukraińskiego banderyzmu. I warto sobie to przypominać, bo nie o to chodzi, żeby zostawić za sobą historię i iść naprzód i nie wypominać. Nie. Banderyzm to jest faszyzm. Banderyzm i rzeź wołyńską, zbrodnię wołyńską, bestialskie zezwierzęcenie Ukraińców, banderowców można porównać jedynie do Holokaustu, a nie do akcji Wisła. Ale oczywiście na tym zjeździe indoktrynacyjnym Kampus Polska Przyszłości, które za zadanie miało oczywiście indoktrynować młodzież, była rozmowa ministra spraw zagranicznych Polski i ministra spraw zagranicznych Ukrainy. I pytanie padło od jednego z uczestników, czy tam od uczestniczki, już nie pamiętam, kiedy Polska będzie mogła przeprowadzić ekshumację ofiar mordu wołyńskiego? Oczywiście, moim zdaniem, Ukraińcy bronią się przed tą ekshumacją ofiar zbrodni wołyńskiej, ponieważ wiedzą, że po raz kolejny wyjdzie na jaw zezwierzęcenie ich bohaterów narodowych, czyli Bandery, czyli Szuchewycza, zbrodniarzy bydlaków, których Ukraińcy gloryfikują. No, jakoś Niemcy swojego Adolfa nie gloryfikują, byli w stanie pogodzić się z historią, byli w stanie jakoś podejść w sposób cywilizowany do całej historii II wojny światowej, a niestety Ukraińcy, no czy to jest cywilizowany kraj, gdzie gloryfikuje się banderyzm, zbrodniarzy, ludobójców? Wydaje mi się, że nie. Ukraińcy przede wszystkim, tacy zwykli Ukraińcy nie znają historii, ponieważ uczą się tego, że Bandera był bohaterem. No ale odpowiedź tego Ukraińca, ministra spraw zagranicznych, Kuleba, o ile się nie mylę nazwisko, zaczął w ten sposób. A tutaj pani zadała pytanie, czyli pan odpowiada. Zdaje sobie pani sprawę, czym była operacja Wisła i wie pani, że ci wszyscy Ukraińcy zostali przymusowo wygnani z terytoriów ukraińskich, żeby zamieszkać między innymi w Olsztynie. No w Olsztynie, ponieważ kampus Polska Przyszłości odbywał się w Olsztynie. I tutaj oczywiście nasz kochany patriota, minister spraw zagranicznych Sikorski nie zareagował. Nie zareagował, a mógł już to tutaj zareagować. Oczywiście mógł nie skojarzyć, mógł gdzieś przysnąć, można go w ten sposób tłumaczyć, ale pierwszy tutaj błąd logiczny jest taki, że wygnani z terytoriów ukraińskich. Nie, nie.
Ci Ukraińcy, współpracujący z UPA zresztą, czyli z Ukraińską Powstańczą Armią, czyli z banderowcami, zostali przesiedleni z terenów polskich, z terenów południowo-wschodnich na tereny zachodnie. No ale tutaj ewidentnie można by było również zareagować już w tym momencie delikatnie, przystopować pana Kulebę. No ale nie, Sikorski nie reaguje, dlatego akcja toczy się dalej. I Ukrainiec mówi. Ale nie mówię o tym, gdybyśmy dzisiaj zaczęli grzebać w historii, to jakość rozmowy byłaby zupełnie inna i moglibyśmy pójść bardzo głęboko w historię i wypominać sobie te złe rzeczy, które Polacy uczynili Ukraińcom i Ukraińcy Polakom. Dopóki, jeszcze raz powtarzam, dopóki Ukraina będzie gloryfikowała zbrodniarzy, bydlaków i zezwierzęcenie banderowców, no to niestety będzie trzeba im to wypominać. Bo nie może być tak, że Polacy pomagają finansowo, humanitarnie, militarnie Ukraińcom, a oni nadal czczą banderyzm. I to trzeba sobie wypominać. A jeżeli Ukraińcy chcą nam wypominać, niech wypominają. Budujmy przyszłość na historii, a nie na tym, no zapomnijmy, bo wstyd się przyznać, że banderowcy byli bydlakami i znęcali się nad, bo to nie było, słuchajcie, to nie była, jeszcze raz przypomnę może, bo to nie była taka zwykła zbrodnia, to nie było ludobójstwo takie zwykłe, jak, no nie będę porównywał może. To było znęcanie się nad niemowlakami, dziećmi, nad kobietami w ciąży, gwałty i w konsekwencji mord. I w konsekwencji zamordowanie tych Polaków. Ale celem banderowców, tego bydła banderowskiego było przede wszystkim znęcanie się nad osobami niewinnymi, nie mogącymi się bronić, nad niemowlakami nawet. No ale dobra. I pan oczywiście Sikorski, brak reakcji, nie reaguje na to, więc jedziemy dalej. A jeżeli nasza relacja miałaby być zdominowana przez emocje, to znaleźlibyśmy się w takim miejscu, w którym Rosja by wygrywała. I tutaj stop. Nasze relacje już są zdominowane przez emocje. Po takich wystąpieniach, w tej chwili pana Kuleby, ale po wcześniejszych wystąpieniach no, ukraińskich urzędników, którzy też gloryfikują Banderę, obchodzą urodziny zbrodniarza. To tak jakby Niemcy obchodzili urodziny Adolfa. No ale spoko. I co, jakie to ma mieć relacje z Rosjanami? Rosjanie też. Bardzo dobrze, Putina trzeba pochwalić za jedno, za to, że zniszczył Muzeum Banderowców. Ale to wielki cios w Ukrainę.
Nie wiem, kiedy oni to zrozumieją. Są prowokacje właśnie w obszarze historii. Jakie prowokacje? To nie są prowokacje, to jest historia, to jest prawda. Które są organizowane przez Rosję. Prowokacje organizowane przez Rosję. <laughs> To nie jest prowokacja, to jest prawda, tak? Tak więc myślę, zostawmy historię historykom, a pan Sikorski nie reaguje. Gość mówi, zostawmy historię historykom, niech oni sobie tam robią, a my tutaj zapomnijmy o tym, co się działo, co tam z ekshumacjami, a co, kogo to obchodzi w ogóle, nie? Boją się tego, Ukraińcy się tego boją, tych ekshumacji, że znowu coś po raz kolejny będzie. Był pomnik rzezi wołyńskiej niedawno. Ukraińcy wrzawa, jak tak można tak przypominać? Był film o Wołyniu, nie pamiętam tytułu. Zbrodnia wołyńska, rzeź wołyńska, nie pamiętam tytułu. Też oczywiście wrzawa Ukraińców. Jak można tak kręcić i przypominać historię? No i teraz po raz kolejny nie chcą przypomnieć historii, nie chcą stanąć, spojrzeć prawdzie w oczy i nie chcą ekshumować ofiar, bo wyjdzie to wszystko po raz kolejny. To zezwierzęcenie ich bohaterów. Okej. Zostawmy historię historykom, a przyszłość budujmy razem. Przyszłość niech będzie dla was. Nie ma przyszłości bez przeszłości, panie Kuleba. A Sikorski, jeszcze raz powtarzam, nie reaguje. Zareagował nawet Tusk. Zareagował nawet Kosiniak-Kamysz i potępił tę skandaliczną wypowiedź. Ale Sikorski oczywiście siedział grzecznie cicho. Nie wiem, on też potrzebuje ściągę? Nie był przygotowany na to? Nie wie, jak rozmawiać z Ukraińcami? Dobrze, przejdźmy do kolejnego, czyli wciąganie Polski w wojnę. I to, co oczywiście mówi w oficjalnych wywiadach pan Sikorski, to przechodzi ludzkie pojęcie. Tym razem wywiad dla Financial Timesa. Ja powiem tak, Donaldinho, kogoś ty wybrał na ministra spraw zagranicznych, ale bardzo go lubisz, bo ostatnio też był ministrem spraw zagranicznych w twoim rządzie i też bardzo pięknie się wypowiadał, chociaż nieoficjalnie. I dzisiaj w kwestii tych wypowiedzi, gdzie można by te wypowiedzi, nie jedna osoba by podciągnęła pod zdradę interesów narodowych, zdradę interesów sojuszników NATO. Te wypowiedzi pana Sikorskiego można by było tak podciągnąć, niektóre osoby by tak to zrobiły. I w tej kwestii przypomnę dzisiaj też, bo to warto przypominać, tę wypowiedź pana Sikorskiego, gdzie został nagrany w restauracji Sowa i Przyjaciele.
bo wtedy mówił prawdę i ta prawda do tej pory, w świetle tego, co Sikorski mówi, ta prawda, którą wtedy powiedział, że nie wiedział, że jest nagrywany, ale mówił wtedy prawdę, no to to tym bardziej pokazuje, jakie są fakty. Źródło www.ft.com, FT, czyli Financial Times. W opisie pod filmem macie całość. I tu są wypowiedzi pana Sikorskiego, tylko przeczytamy, nie będziemy czytać całego artykułu. Polska i inne kraje graniczące z Ukrainą mają obowiązek zestrzeliwania nadlatujących rosyjskich rakiet, zanim wkroczą one w ich przestrzeń powietrzną, pomimo sprzeciwu NATO. Pan Sikorski mówi, że pomimo sprzeciwu NATO my mamy obowiązek zestrzeliwać rakiety lecące w kierunku Polski. Ja tylko przypominam, że te rakietki to mogą sobie lecieć w kierunku Polski i mogą zakręcić. Niejednokrotnie tak bywało, że wlatywały w polską przestrzeń powietrzną, zakręcały i wylatywały, a Ministerstwo Obserwacji Narodowej na czele z naszym tygryskiem Kosiniakiem-Kamyszem oczywiście było w stanie tylko obserwować, bo jak sama nazwa wskazuje, jest to Ministerstwo Obserwacji Narodowej. Jeszcze ani razu nie byliśmy w stanie zestrzelić rosyjskiego drona, rosyjskiej rakiety, a tych incydentów już trochę było, a jeden tylko incydent skończył się śmiercią dwóch Polaków w Przewodowie i nie był to incydent z rakietą rosyjską, tylko incydent z rakietą ukraińską, a my chcemy zestrzeliwać rakiety rosyjskie. Może zastanówmy się nad zestrzeliwaniem nad Ukrainą rakiet ukraińskich. Tak będzie bezpieczniej dla Polski. Bo statystyki pokazują, że żadna rosyjska rakieta nie zabiła ani jednego Polaka, a jednak jedna rakieta ukraińska zabiła dwóch Polaków. No, takie są fakty, nie ma co ukrywać. Dalej, kolejna wypowiedź pana ministra spraw zagranicznych, amerykańskiego patrioty, przepraszam, polskiego oczywiście patrioty, nie amerykańskiego, amerykańskiego patrioty też, o tam, jak będzie trzeba, to wciągnie Polskę w wojnę, a później grzecznie spakuje manatki i pojedzie do siebie, do Ameryki. Takich mamy ministrów. To jest rząd Donalda Tuska. Na nich głosowaliśmy. Ja mówię ogólnie, my Polacy, bo nie chcę tutaj nikogo dzielić, ale my Polacy na nich głosowaliśmy. Tak, tacy jesteśmy inteligentni. Inteligentnym narodem jesteśmy, że głosujemy na tuskistów, jak nie, no to na kaczorzystów. Pięknie, pięknie. Gratuluję. Kochany naród. Warszawa ma obowiązek zapewnić bezpieczeństwo swoim obywatelom, niezależnie od obaw, że przechwytywanie rakiet nad terytorium Ukrainy może wciągnąć Sojusz Atlantycki w wojnę Rosji z Ukrainą. Ale to jest głupia wypowiedź, naprawdę.
Bo skupmy się na tym. Warszawa ma obowiązek zapewnić bezpieczeństwo swoim obywatelom. Tak, zgadzam się. Niezależnie od obaw, że przechwytywanie rakiet nad terytorium Ukrainy może wciągnąć Sojusz Atlantycki w wojnę z Rosji z Ukrainą. I teraz tak, co jest bardziej niebezpieczne dla obywateli? Rakieta, która wlatuje, potencjalnie zagraża, jedna rakieta i nawet niech zagraża, to jest bardziej niebezpieczne niż wciągnięcie Sojuszu Atlantyckiego w wojnę z Rosją? Mi się wydaje, że wojna z Rosją jest bardziej niebezpieczna dla Polaków, dla ich bezpieczeństwa niż zestrzeliwanie rakiet lecących w stronę Polski. No ale pan Sikorski twierdzi inaczej. No takich mamy polityków. Dalej, członkostwo w NATO nie jest ważniejsze od odpowiedzialności każdego kraju za ochronę własnej przestrzeni powietrznej. To nasz własny obowiązek konstytucyjny. Tak, tak. Mamy prawo chronić swoją przestrzeń powietrzną, nie przestrzeń powietrzną Ukrainy. Ukraina nie jest naszym sojusznikiem. Chociaż niektórzy twierdzą, że tak. I tutaj oczywiście w tej kwestii, dlaczego pan Sikorski tak się wypowiada w kwestii NATO, że nie patrzmy na NATO, strzelajmy w te rakiety rosyjskie nad Ukrainą, nie patrzmy na NATO, członkostwo w NATO nie jest ważniejsze. I przypomnijmy sobie tą wypowiedź Sikorskiego na temat sojuszu z Amerykanami, bo może on się tym sugeruje, wypowiadając w tej chwili takie rzeczy dla Financial Timesa. Bullshit. Skonfliktujemy się z Niemcami, Francuzami, bo zrobiliśmy laskę Amerykanom. Frajerzy, kompletni frajerzy. Problem w Polsce jest, że mamy płytką dumę i niską ocenę. Taka murzyńskość. Wiesz, że sojusz polsko-amerykański jest nic nie warty? Jest szkodliwy, bo daje poczucie bezpieczeństwa. Ja bym powiedział złudne poczucie bezpieczeństwa i Sikorski to mówił kilkanaście lat temu? No jakoś tak. Nie wiem, który to był rok, 16? To nie kilkanaście lat temu, ale już za kadencji poprzedniej Platformy, nie? To było mówione. I on już wtedy mówił, że ten sojusz jest nic nie warty. I być może nadal jest nic nie warty, dlatego Sikorski chce poświęcić nasze bezpieczeństwo, ponieważ a co tam NATO tam? Wciągniemy ich w konflikt. Członkostwo w NATO nie jest ważniejsze od tego, żeby zestrzeliwać rakiety nad Ukrainą. Ale czytamy dalej sobie wypowiedzi pana ministra dla Financial Timesa. Osobiście uważam, że gdy wrogie rakiety zbliżają się do naszej przestrzeni powietrznej, to ich uderzenie byłoby uzasadnioną samoobroną, ponieważ gdy już wkroczą na naszą przestrzeń powietrzną, ryzyko, że odłamki kogoś zranią, jest znaczne.
<laughs> Ja powiem tak, no my nie jesteśmy w stanie nawet strącić tych rakiet, które wlatują i wylatują. Ostatnio dron wleciał i nie wiadomo, co z nim się stało. Już nie wiem, czy dalej go szukają, czy stwierdzili, że on wrócił. My nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Nasza obrona powietrzna nie istnieje. Tylko że gdybyśmy mieli strącać rakiety, to nad terytorium Ukrainy jeszcze, <laughs> no to my nie jesteśmy w stanie siebie obronić, a mamy teraz bronić jeszcze Ukrainę. Tutaj Financial Times oczywiście jeszcze wspomina o umowie dwustronnej, którą podpisał nasz kochany Donaldinho z Zełenskim. Umowie czy porozumieniu, jak zwał, tak zwał. Ja powiem tak, umowa to jest może dwustronna, w sensie, że dwie strony ją podpisały, ale tak naprawdę jest to umowa jednostronna, w sensie, że tylko jedna strona ma korzyści, a druga strona musi za to płacić i ma zobowiązania wobec drugiej strony. I w tym momencie Polska po tej umowie ma zobowiązania wobec Ukrainy, a Ukraina nie ma żadnych zobowiązań wobec Polski. Ja tylko przypomnę Legion Ukraiński, który na nasz koszt ma być tworzony w Polsce. Na co jeszcze? Aha, i Financial Times tutaj jeszcze zwraca uwagę, że Jens Stoltenberg, czyli sekretarz generalny NATO, bo w tej umowie dwustronnej były zapisy, że Polska będzie strącała rakiety, które lecą w terytorium Polski. I Jens Stoltenberg generalnie sprzeciwił się temu. Powiedział, że to może wciągnąć właśnie sojusz w wojnę z Rosją i nie zgadza się na to, nie? No i tak to właśnie wychodziło. I co jeszcze Sikorski powiedział dla Financial Times? Ostatnie zdanie. <laughs> Sikorski dla Financial Times się pochwalą, że Ukraińcy powiedzieli nam, jesteście mile widziani. Tak jest. My Polacy jesteśmy mile widziani na Ukrainie w sensie, ale nie w sensie takim, że pojedziemy tam zwiedzać, tylko jesteśmy tam mile widziani pod względem militarnym. Jesteśmy mile widziani, Polacy są dla Ukraińców, no może w sensie dla rządu ukraińskiego, mile widziani w momencie, kiedy dają pomoc finansową, dają pomoc humanitarną, dają pomoc militarną, czyli dają sprzęt, dają amunicję, której my oczywiście nie mamy, bo magazyny mamy puste, ale to, co mamy, to i tak wydamy, nie? I jeszcze dajemy oczywiście czołgi, armatohaubice, bojowe wozy piechoty i tak dalej, i tak dalej. No, wtedy jesteśmy mile widziani. A najbardziej mile widziani będziemy po prostu, gdy pojedziemy na czele z marszałkiem Sejmu wgniatać Putina w ziemię. Wtedy jesteśmy mile widziani, ale Czy ktokolwiek z Polaków chce umierać za banderowską Ukrainę? Tu jest ten problem. Przede wszystkim nierozwiązany. Ukraina nie jest naszym sojusznikiem. A jak wojna się skończy, to skończą się również miłe słowa i już nie będziemy tak mile widziani na Ukrainie, jestem pewien. A do końca wojny mam nadzieję, że coraz bliżej, że w końcu się uspokoi. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ale miłe słowa na pewno się skończą w momencie zakończenia konfliktu. I wtedy Zełenski i cała świta ukraińska zapomną o tym, jak Polacy pomagali humanitarnie, finansowo, militarnie. To będzie zapomniane. Jestem przekonany, że tak będzie. Panie Sikorski, nasz ministrze, patrioto. Dobra, na koniec dajcie łapę w górę, komentarz taktyczny. Napiszcie, co o tym wszystkim myślicie. Subskrypcja, udostępnienie oczywiście. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym serdecznie dziękuję. Na koniec mój film reklamowy, minutowy, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.
Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię m.in. jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy-ppp.pl, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej.